Żeby rozwiązać nierówność wymierną tego typu, to na początku trzeba ustalić dziedzinę, czyli sprawdzić, kiedy zeruje się mianownik i te liczby wyrzucić ze zbioru liczb rzeczywistych. Czyli ustalamy na początku dziedzinę, musimy założyć, że zarówno pierwszy nawias się nie wyzeruje, czyli x kwadrat minus dwadzieścia pięć musi być różne od zera i również drugi nawias, czyli x kwadrat plus cztery x plus cztery także się nie wyzeruje, czyli jest różne od zera. No i rozwiązujemy takie dwa równania. Z pierwszego otrzymujemy, że x kwadrat musi być różny od dwudziestu pięciu, czyli x musi być różny od pięciu i również x musi być różny od minus pięciu. I z drugiego otrzymujemy, że to wyrażenie da się zwinąć do kwadratu wzorem skróconego mnożenia x plus dwa kwadrat ma być różny od zera, czyli żeby kwadrat jakiejś liczby był różny od zera, to ta liczba po prostu musi być różna od zera. Czyli x plus dwa musi być różne od zera, czyli x musi być różne od minus dwóch. To jest nasza dziedzina. X nie może być równy ani minus dwa, ani minus pięć, ani pięć. No i teraz, gdy mamy wyznaczoną już dziedzinę, to możemy przystąpić do rozwiązywania nierówności. Taki ułamek będzie większy bądź równy zero wtedy i tylko wtedy, gdy iloczyn licznika i mianownika będzie większy bądź równy zero. No i taki ułamek właśnie możemy sobie zamienić na iloczyn licznika i mianownika i sprawdzić, kiedy on będzie większy bądź równy zero. Albo pisząc inaczej, możemy pomnożyć taką nierówność stronami przez mianownik podniesiony do kwadratu, czyli mnożymy przez wyrażenie x kwadrat minus dwadzieścia pięć razy x kwadrat plus cztery x plus cztery i wszystko w nawias i do kwadratu. Po co ten kwadrat? Po to ten kwadrat, żeby mieć pewność, że mnożymy taką nierówność przez liczbę dodatnią. Bo gdybyśmy mnożyli przez ujemną, to wówczas znak by się nam zmienił na przeciwny, a gdy mnożymy przez wyrażenie z x, to tak naprawdę nie wiemy, czy mnożymy przez coś dodatniego, czy ujemnego, ale jak to nie wiadomo co podniesiemy do kwadratu, to na pewno to coś będzie dodatnie. Czyli przez coś takiego możemy pomnożyć tą nierówność stronami, no i wówczas po lewej stronie cały mianownik nam się skróci z kwadratem i zostanie po prostu licznik razy jeden taki nawias, czyli otrzymamy nierówność postaci. Przepiszę na początku licznik. Będzie x plus dwa razy, może ten nawias od razu zamienię na iloczyn nawiasów, możemy go zapisać jako x minus pięć razy x plus jeden. Dlaczego tak? Minus pięć razy plus jeden to jest minus pięć i minus pięć x plus jeden x to minus cztery x, czyli tak wygląda postać iloczynowa tego nawiasu. Jeżeli tego nie jesteśmy w stanie od razu zobaczyć, to deltą liczymy miejsca zerowe takiego wyrażenia kwadratowego i zamieniamy potem na postać iloczynową.
No i dalej mamy razy takie wyrażenie. No to może od razu zamiast pisać x kwadrat minus dwadzieścia pięć, to ja napiszę x minus pięć razy x plus pięć. Ze wzoru skróconego mnożenia rozłożyliśmy sobie taką różnicę kwadratów na iloczyn różnicy i sumy. No i jeszcze razy to wyrażenie też możemy wzorem skróconego mnożenia zwinąć w x plus dwa do kwadratu i wszystko ma być większe bądź równe zero. No i gdy już mamy taką postać iloczynową, no to sobie ją uporządkujemy. X plus dwa z x plus dwa w sumie będzie w potędze trzeciej, bo tu mamy jeden nawias, tu mamy dwa takie nawiasy, czyli możemy napisać, że x plus dwa mamy w potędze trzeciej. Dalej mamy powiedzmy x minus pięć. Występuje jeszcze gdzieś x minus pięć w tym miejscu. No to wymnażamy, czyli mamy jedno x minus pięć w kwadracie, potem mamy jeszcze x plus jeden, jest tylko w jednym miejscu i jeszcze mamy x plus pięć. To będą cztery takie nawiasy. Ich iloczyn ma być większy bądź równy zero. No i teraz tak, musimy rozwiązać taką nierówność wielomianową. Czyli znajdujemy miejsca zerowe tego wielomianu. Z postaci iloczynowej bardzo ładnie widać, że jednym miejscem zerowym będzie x jeden równy minus dwa i to będzie potrójne miejsce zerowe, ponieważ ten nawias jest w potędze trzeciej. Stąd mamy drugie miejsce zerowe, x dwa równe pięć i to będzie miejsce zerowe drugiego stopnia. Stąd mamy miejsce zerowe x trzy powiedzmy równe minus jeden i stąd mamy miejsce zerowe x cztery równe minus pięć. No i gdy mamy już obliczone miejsca zerowe wielomianu i ustalone stopnie tych miejsc zerowych, minus dwójka jest stopnia trzeciego, piątka stopnia drugiego, a minus jedynka i piątka są stopnia pierwszego, bo wykładniki tych nawiasów są równe jeden, no to możemy przystąpić do narysowania wykresu tego wielomianu. Możemy naszkicować tylko oś x-ów, zaznaczamy na niej miejsca zerowe. Najmniejsze zer- miejsce zerowe to będzie minus pięć, potem mamy minus dwa, jeszcze mamy minus jeden i na końcu mamy pięć. No i rysujemy wielomian. Musimy ustalić, którego jest on stopnia. Jeżeli będzie stopnia parzystego, to zaczniemy stąd, jeżeli nie parzystego, to z dołu. I będziemy rysowali od lewej strony do prawej. Stopień jaki jest? Tu mamy trzeci, tu mamy drugi, czyli w sumie pięć, tu jeszcze jeden, czyli sześć i jeszcze jeden, siedem. Stopień nieparzysty, więc zaczynamy z dołu. No i minus piątka, którego jest stopnia? Stopnia pierwszego, jeżeli stopień wielomianu jest pierwszy, to wykres przetnie w tym miejscu oś x-ów, a jeżeli byłby parzystego, to się odbije od osi x-ów. Sprawdzamy teraz, jakiego stopnia jest minus dwójka. Minus dwójka jest stopnia trzeciego. Także stopień nieparzysty, więc wielomian przetnie nam minus dwójkę w tym miejscu zerowym. Patrzymy dalej na minus jedynkę. Minus jedynka jest stopnia pierwszego, także stopień nieparzysty, więc tutaj także wykres przetnie oś x-ów.
A piątka? Piątka jest stopnia drugiego, stopień parzysty, więc w piątce wykres odbije się od osi x-ów. Tutaj tylko dotknie piątki w tym miejscu, czyli miejsce zerowe zostanie zaliczone, ale nie przetnie osi, tylko odbije się i poleci do góry. No i teraz, gdy mamy już dany wykres wielomianu, to z wykresu odczytujemy rozwiązanie nierówności, patrzymy, gdzie wielomian jest większy bądź równy zero, czyli bierzemy miejsca zerowe i wszystko to, co powyżej osi x-ów, czyli tam, gdzie wielomian był dodatni, tu, tu i tu. No i jeszcze musimy uwzględnić oczywiście naszą dziedzinę, ponieważ założyliśmy, że x musi być różny od pięciu, czyli piątkę trzeba wywalić, minus piątkę też trzeba wywalić i minus dwójkę trzeba wywalić. Także ostatecznie rozwiązaniem tej naszej nierówności wymiernej będzie następujący przedział. Napiszmy, x należy do przedziału. Tutaj będzie obustronnie otwarte od minus piątki do minus dwójki, od minus pięciu do minus dwóch, plus dalej od minus jedynki domknięty do piątki otwarty i jeszcze od piątki do plus nieskończoności. To będzie ten ostatni przedział. Mogłem je w sumie tak narysować jeszcze. O, to jest ten przedział, tutaj doma, zamalowany punkt dotąd ten przedział, no i od piątki dalej ten przedział. To jest rozwiązanie tej nierówności wymiernej. Gdyby nierówność była taka jak tutaj, to oczywiście wzięlibyśmy wszystkie te punkty zamalowane, czyli to byłyby przedziały domknięte. Ale ponieważ wcześniej z dziedziny wyrzuciliśmy te trzy punkty, więc tutaj musieliśmy je również wyrzucić z rozwiązania i dlatego są nawiasy otwarte. No i to jest pełna odpowiedź do tego zadania.